Gdy rok temu wprowadzałam się do Shenzhen, tego osiedla, które widać za mną, jeszcze nie było. Dziś trwa wykańczanie mieszkań. I nie jest to bynajmniej jakaś kluczowa inwestycja, to zwykłe osiedle mieszkalne na obrzeżach miasta. W takim tempie buduje się w Chinach. Osiedle widoczne w oddali na zboczu wzgórza to typowe chińskie ghost city. Kilkadziesiąt olbrzymich willi, żadna niezamieszkana. Jesteśmy właśnie na pięknym chińskim osiedlu w stylu śródziemnomorskim. Kto tu mieszka? Nikt. Południe Europy? Nie, południe Chin. A można mieć wątpliwości, prawda? W kraju, w którym wszystko musi być czarne albo białe, nie trudno o absurdy. O tych i innych absurdach chińskiego rynku nieruchomości mogą Państwo przeczytać w serwisie bankier kropka p l. A po więcej Chin zapraszam na swojego bloga pojechana kropka p l. Pozdrawiam ze środka świata, to znaczy z państwa środka. Aleksandra Świstow.